Play for fun.
Dziadek Rybka z tej strony, witam wszystkich FPS-owiczów. Na waszych ekranach Battlefield 4, rozgrywającym będzie Bartosz. Oczywiście wszystkie namiary na Bartosza znajdziecie w opisie pod tym oto materiałem. Mam nadzieję, że rozgrywka, jaką przygotował dla was Bartosz, a także mój komentarz pozwoli na to, byście zostali z tym oto gameplayem do samego końca i wysłuchali tego, o czym chciałem wam dzisiaj poopowiadać. A co dzisiaj będzie w tym oto komentarzu, już wam mówię. Mianowicie chciałem wam przybliżyć pracę wielkich korporacji, wielkich firm w Polsce, które zajmują się ochroną osób imienia, które świadczą usługi pracy grupy interwencyjnej, które pozwalają na to, by mieć tutaj monitoring swojego domu, swojej firmy, ewentualnie instytucji użyteczności publicznej. No i oczywiście jak te ogromne firmy działają, jak koszą konkurencję na lokalnych rynkach i kto tak naprawdę na tym najwięcej traci. Więc zaczynajmy. Na pewno każdy z Was orientuje się i ma tutaj dobre pole do popisu, jeżeli chodzi o takie informacje, kto w Waszym mieście, w Waszej okolicy od długiego czasu jest taką firmą lokalną, która właśnie świadczy takie oto usługi pracy grupy interwencyjnej. No i oczywiście te takie najmniejsze firmy w chwili obecnej borykają się z dosyć sporymi problemami. Już Wam mówię jakimi. Jak wiecie, od dłuższego czasu rynkiem w zasadzie w Polsce zawładnęła jedna z największych polskich firm, która właśnie świadczy takie usługi. Usługi grupy interwencyjnej, monitoringu, a także ochrony fizycznej. Tutaj nie będę podawał nazwy tej oto firmy, by nikogo w jakiś sposób nie urazić. Na pewno jesteście w stanie się domyślić i to oczywiście pozostawiam waszym myślom. No i teraz przejdę do tego, jak taka ogromna firma wchodzi na rynek lokalny. Oczywiście, jak wam wspomniałem, na rynku lokalnym, na waszym rynku lokalnym na pewno jest firma, która od długich lat pracowała na swoją renomę. Jest to prawdopodobnie jakaś niewielka firma zatrudniająca około 300, może 200 osób, która, tak jak Wam wspomniałem na samym początku, świadczy usługi związane z pracą grup interwencyjnych, a także z ochroną fizyczną. Taka mała firma bardzo długo pracowała prawdopodobnie na tutaj swoją renomę. No i oczywiście tutaj muszę wspomnieć, jak wygląda praca w mniejszej firmie, co priorytetem jest tak naprawdę w tej małej firmie, na co właściciele firmy, dyrektorzy zwracają szczególną uwagę i w zasadzie jak ta firma funkcjonuje. Mianowicie muszę Wam powiedzieć, że firmy małe, lokalne stawiają tak naprawdę na dobro wykonanej tutaj usługi. Mam tutaj na myśli, poczynając od zakładanego systemu alarmowego w domu po przyjazd grupy interwencyjnej. Możecie łatwo się domyślić, że im mniejsza firma lokalna, tym ta usługa będzie lepiej wykonana. Dlaczego? Już Wam mówię, ponieważ firmy lokalne bazują na obiektach, tutaj mam na myśli nie bardzo dużą ilość obiektów. Chodzi o to, że by taka firma dobrze funkcjonowała, oczywiście musi mieć odpowiednią ilość grup interwencyjnych w danym mieście. Jak wiecie, im większa ilość obiektów w monitoringu, a mniejsza ilość grup interwencyjnych w danym mieście, przekłada się na tutaj wykonanie usługi. Wiadomo, jeżeli jest kiepska pogoda, tym więcej nakłada się alarmów, komunikatów tak zwanych fałszywych, czyli wzbudzonych przez piorun, przez złe warunki atmosferyczne. No i oczywiście, jeżeli tutaj jesteśmy podpięci w firmie lokalnej, jest to w zasadzie mniejszy problem, ponieważ chłopcy mają mniej obiektów do obrobienia, do sprawdzenia właśnie podczas takiej złej pogody. No i oczywiście, tak jak Wam wspomniałem, to się przekłada na jakość wykonanej usługi. Szybciej dojeżdżają do danego obiektu, inne obiekty nie czekają w kolejce do sprawdzenia. Oczywiście może nałożyć się taka sytuacja i te obiekty mogą się kilkakrotnie tutaj w jednej nocy włączyć i wzbudzić w nich może się alarm, ale to, tak jak Wam wspomniałem, jest w mniejszej firmie, przy mniejszej ilości obiektów bardziej łatwe do ogarnięcia. Dodatkowo firmy lokalne stawiają na także wyposażenie, na sprzęt, jakim dysponują pracownicy takich oto grup interwencyjnych. W firmach lokalnych, w większości, o których wiem, w chwili obecnej w samochodach patroli interwencyjnych zamontowane są GPS-y na kilkucalowych ekranach jest wyświetlana informacja, jak dojechać pod wskazany obiekt. Chłopcy oczywiście dostają informacje z centrali, gdzie został tutaj wzbudzony alarm. No i oczywiście GPS prowadzi ich praktycznie pod samą bramę wjazdową lub ewentualnie pod sam dom, który mamy w monitoringu. Oczywiście tutaj teraz muszę zahaczyć, jak to wygląda w tym wielkim tak zwanym molochu który, tak jak Wam wspomniałem, ogarnia praktycznie cały nasz kraj. Jest to moim zdaniem potężna firma na glinianych nogach, która w zasadzie chwieje się i mógłbym rzec tutaj z pełną odpowiedzialnością, że tak naprawdę ta firma tylko i wyłącznie kręci się dzięki szeregowym pracownikom, którzy są na najniższym szczeblu. Ale o tym zaraz. Wspomnę jeszcze o firmach lokalnych, małych, które świadczą usługi monitoringu. No i w takich firmach oczywiście monitoring jest troszeczkę droższy. Oscyluje ta kwota w granicach 80 do 120 paru złotych. No i oczywiście w momencie, kiedy na rynek taki mały, lokalny wchodzi olbrzymia firma, potentat naszego kraju, te firmy automatycznie tracą tutaj swoich klientów, ponieważ ich klienci przechodzą do tutaj tej wielkiej firmy, która tak naprawdę potrafi zaoferować monitoring obiektu, domu, firmy, instytucji za przysłowiową złotówkę, na przykład przez jeden rok. No i oczywiście w takim przypadku żadna lokalna firma nie jest w stanie podołać takiemu tutaj potentatowi, takiej konkurencji, nawet jeżeli po jakimś czasie ta olbrzymia korporacja podniesie abonament do 30 paru złotych, to i tak w takim przypadku firmy lokalne padają. Oczywiście odchodzą tutaj dysponenci, którzy są podpięci do takiej prywatnej, małej firmy, odchodzą właśnie do tej firmy dużej, która, tak jak Wam wspomniałem parę chwil temu, proponuje na przykład monitoring domu za przysłowiową złotówkę. Ale idźmy dalej tym krokiem i teraz Wam opowiem, jak wygląda praca moich kolegów w tak olbrzymiej firmie. Oczywiście warunki pracy są jakie są, ale tutaj będziecie troszeczkę zdziwieni. Pracownicy grup interwencyjnych na wyposażeniu muszą posiadać własne kajdanki, własne latarki. Nie wolno mieć na przykład w posiadaniu ręcznego miotaczu gazu. Jeżeli kontrola wewnętrzna firmy coś takiego wykryje, pracownicy grupy interwencyjnej są działowani, czyli nakładana za nich jest kara finansowa za posiadanie miotacza gazu. A tutaj popadamy w delikatną paranoję, ponieważ pracownicy tych grup interwencyjnych jeżdżą uzbrojeni oczywiście w amunicję bojową. No i tutaj praktycznie odbiera im się możliwość jednego ze środków przymusu bezpośredniego, jakim jest oczywiście ręczny miotacz gazu. Chłopcy w najcięższych przypadkach są zmuszani do tego, by właśnie używać, używać broni. No, czy jest to oczywiście tutaj temat rzeka i kwestia dyskusji, jaka jest to sytuacja, ale tak jak Wam tutaj opowiadam, w takim przypadku jest ta możliwość im bronienia się na przykład przy pomocy ręcznego miotacza gazu zabierana. <clears throat> Dodatkowo teraz Wam opowiem, jakie są nakładane kary finansowe, jeżeli taki patrol interwencyjny nie dojedzie do obiektu. Jest to kwota w wysokości 500 zł. Oczywiście powiecie, że grupa interwencyjna musi dojechać pod obiekt, bo za to firma pobiera pieniądze. Tak, jak najbardziej macie rację, ale teraz będziecie zdumieni, jeżeli coś Wam opowiem. Jestem w zasadzie tutaj świadkiem, w zasadzie miałem taki przypadek, że pracując w tej wielkiej firmie dostaliśmy komunikat włamaniowy w obiekcie, który w tej firmie był podpięty od 6 lat. I słuchajcie, moi mili, nikt od 6 lat nie był w tym obiekcie. Nigdy tam się nie załączał system alarmowy. No i najdziwniejsze jest to, że nigdy nie był zrobiony opis dojazdu do tego obiektu. W tej wielkiej firmie w samochodach są segregatory z opisami dojazdu obiektów. W tym przypadku tego nie było. No i oczywiście, jeżeli byśmy nie dojechali, ta kara by była na nas nałożona, a my, tak jak Wam wspomniałem, bylibyśmy Bogu ducha winni. Dlaczego? No oczywiście ktoś nie zrobił tego opisu i ktoś tego nie dopatrzył. Tak jak Wam powiedziałem, to tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że kiedyś Wam jeszcze troszeczkę poopowiadam, jeżeli chodzi o pracę tych wielkich korporacji, jeżeli oczywiście będziecie chcieli. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia w następnym materiale na kanale FpsMedia.